Jedna siostra, takie świadectwo wam powiem, to może siostrom niektórym się przyda, bardzo się o męża modliła. I modliła się rok, dwa, trzy, a tu nie ma. I ona mówi, Panie Boże, ja już do trzydziestki dochodzę i pewnie już nie znajdę, jak się zestarzeję. I trzeba mi męża. I modli się, i pości, i szuka, a tu nic. I wiecie, to było jeszcze, to były lata powojenne, to tak wtedy nie było jak dzisiaj luźno, że dziewczyna się ubrała, poszła na dyskotekę, jak już nie wiedziała gdzie. Chociaż jak ktoś szuka złego męża, to jest dobre miejsce. Ale ona była pobożna, bała się Pana i miłowała Jezusa. I nawet gdyby dziś żyła, nie poszłaby. I modli się raz w poście i trwa i mówi, Panie, tak bardzo bym chciała mieć męża. Zmiłuj się nade mną i daj mi męża. I wiecie, i nocą Duch Święty do niej przemówił. Ona się aż wystraszyła. I Duch Święty przemówił do niej i mówi, pójdziesz pod taki adres. I tam poprosisz go o rękę. Tego było za dużo dla niej. To by tam do dzisiaj nie jedna dziewczyna tego nie zrobi. Ona mówi, wiecie, Panie Jezu, jak ja mogę iść i prosić mężczyznę? Wiecie, ona nie była amerykańskim ewangelistą. Z nią Bóg nie dyskutował tam i z powrotem. Już się nikt nie odezwał. I chodziła z tym dwa dni. Dwa dni z tym chodziła i męczyła się. Po dwóch dniach poszła. Idzie, patrzy, stoi pod tym adresem taka chałupeczka mała, taki domek. Podeszła, serce jej bije i wali w drzwi. I słyszy, ktoś idzie. Czeka minutę, dwie, trzy, cztery. On idzie i idzie i końca nie ma. Ona mówi, Panie, taki stary, że idzie cztery minuty do drzwi. I drzwi się otwierają. Ona patrzy, on nie jest stary. On taki sam młody jak ona, tylko że on niewidomy. I wiecie, pierwsze to załamanie. Mówi, to ja, to niektóre się nie modlą wcale. I mają takiego, co widzi i normalny, a ja tyle czasu się modliłam. I ty mi dajesz ślepego człowieka za męża. Ale on otworzył drzwi i powiedział do niej, mój Jezus powiedział mi, że przyjdziesz, bo ja do ciebie przyjść nie mogłem. I powiedział mi, że mi ciebie daje. I żeby nie przedłużać wam tej historii, minęło ponad czterdzieści lat i oni, on umarł. I wtedy zaczęło się to świadectwo dla mnie. Dlatego, że na cmentarzu w Estonii, my swojego czasu, wiecie, mieszkaliśmy z żoną w Estonii, w Tallinie. Ona jako pierwsza składała świadectwo, już jako starsza kobieta. I powiedziała wtedy wszystkim, szukajcie tylko u Pana. Siostry, bracia, bójcie się tylko Pana. Bóg dał mi go czterdzieści lat temu. Przez czterdzieści lat nie powiedział mi ani jednego przykrego słowa. Ani raz nie zrobił mi krzywdy. Wszystko sam wokół siebie potrafił zrobić i niejedno w domu umiał naprawić tak, jak potrafił. Przez czterdzieści lat widziałam go, jak na kolanach płakał o zbór, o zborowników, o służbę, o pastora. Czterdzieści lat żyłam w cieniu męża Bożego, a dzisiaj wam mówię, mój Bóg się nie pomylił. Alleluja. Taki jest Bóg. Ale trzeba szukać tylko u Boga.